Cześć, witajcie moi drodzy, jesteśmy już na żywo, więc zaczynamy sobie kolejną prasówkę nieruchomościową, 24 października, witam wszystkich i standardowe pytanko do Was, czy słychać, czy widać, dajcie proszę znać, tutaj sobie sprawdzę w podglądzie, czy jest ok, jeżeli jest ok, to będziemy sobie ruszać z kolejną prasówką nieruchomościową, więc czekam na pierwsze informacje od Was i działamy. Dobra, z tego co widzę jest ok, no to lecimy. Pierwszy artykuł. Banki już nie będą masowo udzielać kredytów hipotecznych ani teraz, ani w przyszłości. O, wybaczcie, zapomniałem Wam powiedzieć w ogóle, o czym dzisiaj będzie nasza prasówka. O tym, że właśnie banki nie będą masowo udzielać kredytów hipotecznych, o kredytach frankowych, o cenach mieszkań w polskich miastach, ile aktualnie kosztują, o nowym prawie budowlanym od 1 stycznia 2023, co się zmieniło, o nowym podatku od nieruchomości w 2023 roku, o tym, czy najem wielu mieszkań to działalność gospodarcza, czy też nie, o tym, co zrobił, a czego nie zrobił PiS oraz o dziwnych pytaniach właścicieli nieruchomości do najemców. Więc zapraszamy. Więc pierwszy artykuł. Pierwszy artykuł mówi nam o tym, że według tutaj oczywiście autora artykułu, banki nie będą już tak masowo udzielać kredytów hipotecznych. Wiele osób czeka i liczy na to, że w tym momencie, skoro stopy procentowe są wysokie, to jeżeli spadną, no to będzie można znowu łatwiej dostawać te kredyty. No i tutaj autor artykułu wskazuje na to, że nawet jeżeli te stopy spadną, to mogą się niekoniecznie zmienić te rekomendacje KNF-u. O co chodzi? Chodzi o to, że teraz KNF wzmożył rekomendacje, to znaczy potrzeba jeszcze większej zdolności kredytowej, jeszcze większych zarobków, żeby móc otrzymać kredyt. Jeśli się nie mylę, 5% więcej akurat trzeba wziąć pod uwagę teraz, o 5% większe stopy procentowe trzeba wziąć pod uwagę, starając się o kredyt, taka jest rekomendacja KNF-u. O, wybaczcie, przecież nie pokazałem Wam, czemu nie mówicie, nie pokazałem Wam ekranu, na którym mam wyświetlone tutaj prasówkę, więc już wybaczcie, już Wam udostępniam. Dobra, bo tak mówię w ciemno, a podejrzewam, że mnie niekoniecznie chcecie oglądać, <laughs> tylko bardziej to, o czym mówię. Okej, już jesteśmy na dobrych torach, wybaczcie. Dobra, wracamy. Więc w tym momencie rekomendacja KNF-u jest taka, że o 5% większe muszą być dochody, zdolność kredytowa, żeby taki kredyt otrzymać. No i właśnie tutaj teoretycznie autor wskazuje na to, że będzie trudniej dostać ten kredyt, no ale właśnie z drugiej strony moim zdaniem no banki niekoniecznie będą chciały odpuścić i stwierdzą, że no dobra, no trudno, nie ma kredytobiorców, no to trudno, przecież to jest główny ich klient, więc z czegoś muszą żyć, z czegoś muszą zyski realizować, dlatego uważam, że też podejrzewam, że za jakiś czas zmieni się podejście do kredytów i jednak będzie możliwość łatwiejszego ich uzyskania.
Kolejny artykuł na temat kredytów frankowych. Mamy tutaj takie troszeczkę podsumowanie informacji. Jest tutaj historia kilku osób, które miały kredyt we frankach. W momencie, gdy go zaciągały, było 300 tysięcy, później jak na przykład zaczął kurs franka rosnąć, to kredyt wzrósł na przykład dwukrotnie. Więc i o co chodzi? Że do października 2019 roku orzecznictwo w sądach było korzystne bardziej dla banków i tylko 20% kredytobiorców wygrywało z bankami, a w tym momencie właśnie te proporcje się odwróciły, czyli już praktycznie 98% osób, frankowiczów wygrywa z bankami, więc można tu powiedzieć, że artykuł troszkę nawołuje do działania i do procesu z bankiem, który udzielił kredytu frankowego. Kredyt frankowy jest też bardzo kontrowersyjnym tematem. Są tutaj dwa obozy. Część ludzi uważa, że przecież skoro ktoś brał kredyt w obcej walucie, to powinien liczyć się z tym, że rzeczywiście ten kurs franka może wzrosnąć, więc skoro dzisiaj jest tani w momencie brania kredytu, to niekoniecznie taki tani będzie zawsze. I tutaj, no dlaczego tutaj mamy, to jeszcze nawiązuję do tego, że były jakiś czas temu pomysły na pomoc frankowiczom z rządu, więc dlaczego tutaj ludzie mają pomagać tym osobom, które wzięły ryzyko na siebie, przecież powinny być świadome. Z drugiej jednak strony chodzi też tutaj o niekoniecznie uczciwe praktyki banków, które naganiały i naciągały de facto na kredyty frankowe. Wiem też, że niektóre banki po prostu odmawiały kredytów w złotówkach, nawet gdy zdolność kredytowa wychodziła danej osobie i namawiały w tym momencie na kredyt frankowy. Czyli wyobraźcie sobie sytuację, że staracie się o kredyt, no, chcecie kupić mieszkanie, macie już na przykład jakieś upatrzone, no i bank wam mówi, no niestety, panie Kaziu, nie dostanie pan kredytu w złotówkach, ale mamy fajną opcję, ma pan tutaj kredyt we frankach i tu jeszcze dodatkowo dostanie pan na przykład 70 tysięcy na wykończenie mieszkania w tym kredycie. No to przez takie troszeczkę krętactwo i naciągactwo wiele osób wymiękło i taki kredyt wzięło, więc no oczywiście z drugiej strony no nie musieli brać, no przecież kredyt nie jest obowiązkowy, więc no pytanie, w jakim wy obozie jesteście? Dajcie proszę znać w komentarzu, co wy myślicie o kredytach frankowych, czy faktycznie było to jedno wielkie oszustwo, czy rzeczywiście jednak każdy jest odpowiedzialny za siebie, więc Polacy powinni patrzeć, co podpisują i brać pod uwagę ryzyko. I na koniec jeszcze tylko podsumowanie, że na koniec marca tego roku w tym niecałe 400 tysięcy kredytów frankowych zostało jeszcze niespłaconych i kwota należności to ponad 90 miliardów złotych, więc faktycznie jest to ogromna kwota, o którą banki mogą się obawiać, bo rzeczywiście przegrywając takie rozprawy mogą mieć problem. Ile kosztują mieszkania na wynajem? W tym artykule zobaczycie sobie faktycznie w poszczególnych miastach, jakie są średnie ceny poszczególnych mieszkań. Tutaj nie będę Wam teraz każdego przeklikiwał, bo za dużo czasu nam to zejdzie, to będziecie mogli sobie zobaczyć, ale jak wynika z artykułu, troszkę więcej pojawiło się w tym momencie ofert. Liczba ofert wzrosła o 68%.
ale też jest realnie mniej niż przed rokiem. I cały artykuł nam pokazuje tutaj, że oczywiście ceny nieruchomości mocno wzrosły, ale też uwaga, taka moja powiedzmy subiektywna i z mojego doświadczenia, uważajcie też na te artykuły, które też mówią o tych wzrostach cen. Oczywiście ja też nie twierdzę, że nie wzrosły, bo nawet na swoim podwórku widzę, że rzeczywiście te ceny nam wzrosły mniej więcej od 20 do 30% w zależności od mieszkania, ale weźmy pod uwagę, jaki okres jest brany pod uwagę, bo jeżeli teraz mamy wzrost w stosunku do poprzedniego roku, to weźmy pod uwagę, że poprzedni rok nie był jakimś rekordowym rokiem, te ceny spadły. Z mojego doświadczenia, z mojej perspektywy wyglądało to tak, że powiedzmy dochodziliśmy do pewnego poziomu cen przed pandemią w 2019 roku, później w 2020 na nowy sezon te ceny mocno spadły, w 2019 trochę się odbiły, ale jeszcze nie wskoczyły do poziomu właśnie sprzed pandemii i teraz w tym momencie, w tym sezonie te ceny przeskoczyły do tego okresu przed pandemią, czyli teraz mamy wyższe ceny niż w 2019, ale w 2020 mieliśmy niższe niż w 2019, w 2021 też mieliśmy niższe niż w 2020 i 2019, więc patrzmy, do którego okresu też porównujemy te ceny i tutaj będziemy mogli realnie na to spojrzeć, więc na to też zwracam uwagę. Oczywiście tutaj mamy informację, że w każdym mieście troszeczkę inaczej wyglądały te wzrosty, no ale jednak faktycznie przez napływ imigrantów do naszego kraju popyt się zwiększył na te mieszkania, podaż nagle nie wzrosła, nie wiadomo jak, więc rzeczywiście zmalała liczba ofert na rynku, przez to te ceny też poszły do góry. No i z drugiej strony ta rentowność najmu też wzrosła, czyli w tym momencie, jeżeli mamy do czynienia z tym, że ceny sprzedaży hamują, a ceny najmu rosną, to rentowność tego biznesu, czyli inwestowania w mieszkanie na wynajem, rośnie. Kolejna informacja, kolejny artykuł, nowe prawo budowlane od 1 stycznia 2023 roku. I tutaj mamy tak naprawdę króciutkie podsumowanie, więc streszczając, od nowego roku będzie można postawić bez pozwolenia na budowę domek do 70 metrów kwadratowych zabudowy. Do tej pory było to do 35 metrów, więc tutaj ten wzrost powierzchni realnie będzie faktycznie miał znaczenie. W momencie, gdy budujemy dom, który nie będzie letniskowy, i tak będziemy musieli taką prostą procedurę i koszty przeprowadzić, czyli adaptacja projektu, kierownik budowy, mapa do celów projektowych, geodeta, więc tu też będą koszty. Więc realna taka zmiana, która wejdzie w życie, to rzeczywiście zwiększenie metrażu do 70 metrów zamiast do 35. Podatek od nieruchomości w 2023, stawki w górę, dwucyfrowy wzrost. Oczywiście artykuł troszeczkę może też, może nad wyraz, może nie, ale troszeczkę straszy. O tym też już mówiłem, ale też będę jeszcze powtarzał, żebyście też pamiętali, że troszeczkę się zmieni nam od nowego roku. Chodzi o to, że po prostu podatek od nieruchomości nam wzrasta i w zależności od tego, czy mówimy o gruncie, czy mówimy o mieszkaniu, czy mówimy o gruncie zabudowanym, czy rolnym, te podatki będą rosnąć.
No i mamy tutaj właśnie też wymienione w artykule, co sobie możecie doczytać dokładnie, w którym, jaki grunt, jaka nieruchomość, ile wzrośnie. Jeżeli mówimy o gruntach związanych z prowadzeniem działalności gospodarczej, to z złoty 3 do złoty 16 od metra kwadratowego powierzchni wzrośnie ten podatek. Jeżeli mówimy, o to może pominę, takie najbardziej kluczowe dla nas będzie, gdzieś mi to uciekło, tak, miałem zaznaczone i mi uciekło. W każdym razie tak, mamy tutaj budynki mieszkalne, maksymalna stawka podatku wzrośnie z 89 groszy do złotówki za metr kwadratowy powierzchni użytkowej, ale też kluczowe jest to, że tutaj miasta i gminy będą miały decydujący głos w tym temacie, czyli to są maksymalne stawki, które mogą narzucić na miasta czy gminy, a od miasta czy gminy będą zależeć to, czy te faktycznie z tych maksymalnych stawek będą korzystać. Śmiem twierdzić, że faktycznie pewnie będą korzystać z maksymalnych stawek, no bo czemu by nie zasilić budżetu samorządu większą kwotą. Najem wielu nieruchomości, kiedy jest to działalność gospodarcza, tutaj zawsze był taki spór i nigdy nie było wiadomo do końca, czy mam 5 mieszkań, to już jest działalność gospodarcza, czy mam 2 mieszkania, to nadal się mogę rozliczać najmem prywatnym, więc zawsze, zawsze był tutaj spór i tak naprawdę już wcześniej było takie ugruntowane bardziej orzecznictwo, to nie jest jakiś taki świeży teraz przełomowy wyrok, ale była taka uchwała NSA w składzie 7 sędziów z 24 maja jeszcze zeszłego roku de facto, ale dużo z Was o tym pytało, więc stwierdziłem, że warto o tym tutaj też przypomnieć. Chodzi w skrócie o to, że tak naprawdę to od nas w tym momencie zależy, czyli osób, które posiadają te mieszkania na wynajem, czy traktujemy te mieszkania już jako działalność gospodarcza, czy chcemy się rozliczać w najmie prywatnym. Podejrzewam, że chodzi też tutaj o to, że skoro zostały wprowadzone przepisy o tym, że de facto osoba fizyczna może się rozliczać tylko i wyłącznie ryczałtem za najem, to w takiej sytuacji i tak te wpływy do podatków, do budżetu państwa będą, więc jeżeli mamy, nie wiem, 10, 12 mieszkań na wynajem, to możemy się rozliczać jako najem prywatny i tak od nich zapłacimy podatek. Przypominam, że od nowego roku już nie będzie możliwości rozliczania się na zasadach ogólnych, nie będzie możliwości odliczania kosztów od mieszkania, nie będzie możliwości amortyzowania mieszkań, jeżeli jesteśmy osobą fizyczną. De facto w ogóle nie będzie możliwości amortyzowania takiego lokalu mieszkalnego, więc tu się nam dużo zmienia. Więc to my mamy prawo zadecydowania, czy ile mieszkań mamy, nieważne, ważne jest to, czy nawet pierwsze mieszkanie już możemy i czy chcemy wprowadzić sobie do działalności gospodarczej i rozliczać je w ramach działalności gospodarczej. To tylko od nas zależy, więc tutaj pamiętajcie, że tutaj nie ma znaczenia, ile mieszkań mamy, tylko czy my chcemy go wciągnąć, czy nie. Kolejny bardzo ciekawy artykuł. <laughs> Lubię tych panów, więc czemu by nie powiedzieć. Kaczyński, powinniśmy budować 450 do 500 tysięcy mieszkań rocznie. Hurra! <laughs> No i oczywiście pierwsze zdanie, zrobiliśmy dużo, ale nie zrobiliśmy jeszcze wszystkiego, więc bójcie się, ja już się boję, jak tam PiS zapowiada, że będzie jeszcze robił więcej, to aż się boję, co oni jeszcze będą chcieli robić. Na ostatniej prasówce mówiłem też o tym, kto jest winny, oczywiście, że Mieszkanie Plus, program Mieszkanie Plus nie spełnił swoich założeń. Oczywiście no to nie była wina partii, no gdzieżby, to przecież deweloperzy wredni, którzy swojej własności nie chcieli sprzedać, byli winni, którzy liczyli na zyski, no przecież jak kto w ogóle zakłada firmę i liczy na zyski? Przecież to jest chore chyba, nie? No to nie po to się zakłada firmę, żeby myśleć o zyskach. No i generalnie właśnie tutaj zostało przedstawione, w jaki sposób program powinien funkcjonować i powinni budować do 500 tysięcy mieszkań rocznie. Także jestem bardzo ciekawy, skoro nawet <laughs> 1/10 nie udało się tego zrealizować w założeniach programu. No może bójmy się, <laughs> okej. Kolejny artykuł o pytaniach, to już taki bardziej luźny, o historii czytelniczki, która szukała mieszkania na wynajem i tutaj troszeczkę obrazuję też, jak wygląda w tym momencie rynek najmu, więc to sobie możecie przeczytać. Przede wszystkim, że w tym momencie, skoro jest więcej chętnych na mieszkania niż samych mieszkań do zakupu, do wynajmu, no to w tym momencie trzeba i można i warto przeprowadzać tak zwany casting lokatorów. No i właśnie tutaj też jest opowiedziana ta historia, gdzie kobieta, szukając właśnie mieszkania na wynajem, padały różne dziwne pytania i takie, jakie to dziwne pytania? Pytali o zarobki i o rodzaj umowy, o rodzaj umowy w pracy. Tacy wredni, dziwni właściciele. I nawet jedno pytanie faktycznie zaskoczyło lokatorkę, czy planuje zajść w ciążę. O ile pytania tak naprawdę o zarobki czy o rodzaj umowy nie powinny mnie, a przynajmniej nikogo dziwić, to jednak pytanie o zajście w ciąży no może faktycznie budzić kontrowersje. I tutaj też warto zajrzeć w komentarze, bo też jestem zawsze ciekawy opinii publicznej, co o tym myślą. I na szczęście widzę tutaj, że ludzie myślą zdroworozsądkowo i nikogo tutaj nie dziwi, że właściciele, oddając swoje mieszkanie lokatorowi, wiedząc, że są różne dziwne sytuacje i trudne z lokatorami, chcą się zabezpieczyć, więc nie powinno dziwić pytanie o to, ile zarabiamy i czy mamy stabilną umowę, czy mamy jakąś inną formę zatrudnienia. No bo pamiętajmy o tym, że ktoś zainwestował kilkaset tysięcy złotych w mieszkanie i przekazuje je lokatorowi, które de facto ma większe prawa niż właściciel takiej nieruchomości. Więc tym bardziej, że w krajach rozwiniętych, gdzie właśnie w komentarzu padło typu Niemcy, Anglia, Norwegia, jest to standardem, że trzeba wykazać się właśnie swoimi dochodami, swoimi zarobkami. U nas to jeszcze niestety kuleje, więc gonimy te zachodnie standardy, ale mam nadzieję, że faktycznie czas nam będzie sprzyjał i powoli cywilizując ten rynek najmu, do czego każdego z Was zachęcam, żeby wprowadzać te bardziej normatywne i normalne standardy, faktycznie starać się zabezpieczać swoją własność, swoją nieruchomość i rzeczywiście wymagać coraz więcej od najemców. Oczywiście bez przesady, ale pamiętajmy, że zabezpieczamy swoją własność. Przy okazji, korzystając z Waszej uwagi, chciałem Was też zaprosić na webinar, który już w przyszłym tygodniu odbędzie się w środę z Anetą Moniuszko na temat, jak skutecznie delegować i automatyzować firmę. Tutaj naprawdę mój gość jest bardzo fajnym przykładem, ekspertem, w jaki sposób rzeczywiście automatyzować swoją firmę tak, żeby ta firma pracowała, nie żebyśmy my w niej pracowali, więc zapisy na webinar dostajecie tutaj w linku w komentarzu i przy okazji wszystkich z Rzeszowa i z okolic zapraszam też na spotkanie już w ten wtorek, czyli jutro, 25, do Rzeszowa, do hotelu ambasadorskiego. Będzie naszym gościem specjalnym Wojtek Siryk, który jest założycielem i prowadzącym kanału Nam Zależy na YouTubie, który ma, z tego co się nie mylę, około 250 tysięcy już subskrypcji i bardzo fajne wywiady przeprowadza właśnie z bardzo ciekawymi gośćmi, więc zapraszam, żeby poznać Wojtka na żywo i zobaczyć, co ma nam do powiedzenia. Zapraszam również na spotkania. Przypominam, że zapisy na spotkanie kończą się dzisiaj o 21:00 i na koniec standardowo pato deweloperka, to co tygrysy lubią najbardziej, więc zobaczcie, mieszkanie z ogródkiem. <laughs> Najciekawsze faktycznie jest chyba tytuł ogłoszenia, mieszkanie z ogrodem do urządzenia, więc rzeczywiście jak urządzić ten ogród, tutaj może być niejedno wyzwanie. Ja nawet się zastanawiam, jak to kurde kosić. <laughs> Przecież nawet kosiarką to ciężko wyrobić, chyba nożyczkami. No ale ogródek jest, odhaczone, mieszkanie z ogródkiem mam, więc dziękuję bardzo. Można się rozpędzić, można się zrelaksować na ogródku. Także tyle w dzisiejszej prasówce. Dzięki Wam bardzo za to, że byliście. Udanego tygodnia Wam życzę. Do zobaczenia w przyszły poniedziałek na prasówce lub jutro we wtorek na żywo w Rzeszowie lub za tydzień w środę na webinarze z Anetą Moniuszko. Dzięki wielkie jeszcze raz, trzymajcie.